Cześć, witajcie w nowym filmie. Jak wspaniałe byłoby mieć basen we własnym domu. Wiele osób o tym marzy, ale jeśli mieszkasz w Afryce i Australii, to z pewnością znajdziesz dzikie zwierzęta, które będą chciały sprawdzić twój basen. Dzisiaj pokażemy Wam 20 niebezpiecznych zwierząt, które odwiedziły baseny. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Prawdą jest, że kangury nie są najbardziej niebezpiecznymi zwierzętami na Ziemi, ale jeśli doprowadzisz je do szaleństwa, mogą pokazać swoje umiejętności bokserskie. Ten kolejny kangur prawdopodobnie postanowił nieco ochłodzić się w basenie i nikt nie śmiał mu przeszkadzać. Poza tym nie robił nic złego, więc ludzie po prostu pozwolili mu się ochłodzić w basenie. Numer 19. Pewnie zastanawiasz się, jak ten ogromny hipopotam ważący prawie 3 tony wylądował w basenie. Ogromny ssak prawdopodobnie zgubił się i postanowił schłodzić się w czyimś basenie na kilka dni przed imprezą sylwestrową. Właściciele domu byli oczywiście zszokowani, że znaleźli tego hipopotama w swoim basenie. W końcu są one jednymi z najbardziej niebezpiecznych zwierząt na świecie. Numer 18. Kolejnym gościem, który sam się zaprosił, był gigantyczny pyton, który przypadkowo znalazł się w jednym z basenów na Florydzie. Na szczęście nic mu się nie stało, ponieważ właściciele domu szybko powiadomili władze o zdarzeniu. Na Florydzie nie jest to bardzo rzadkie, ale znalezienie pytona tej wielkości w swoim basenie jest nadal dość przerażające. Numer 17. Ten materiał wideo wygląda jak scena z filmu o zwierzętach, ale pumy mogą być dość niebezpieczne. W tym filmie zwierzę biegnie za jeleniem i skończyło w basenie właściciela domu. Wszystko zostało uchwycone kamerą monitoringu. Właściciele domu byli zszokowani, gdy usłyszeli dziwne odgłosy w nocy i nie zdawali sobie sprawy, co się stało, dopóki rano nie spojrzeli na nagranie z kamery. Numer 16. Mężczyzna o imieniu Dick Frey był zszokowany, gdy zobaczył ogromnego rekina pływającego bardzo blisko jego podwórka. Rekin najwyraźniej zgubił się przez rzekę i skończył tuż przed jego budynkiem. Jednak rekin nie stanowił żadnego zagrożenia, ale fakt, że to niebezpieczne zwierzę było tak blisko jego domu, trochę przestraszyło człowieka. Numer 15. Słonie nie są rzadkością w Afryce Południowej, ale kiedy młody słoń zdecydował się popływać w basenie w Safari Lodge, biedak następnie zmagał się z wydostaniem. Na szczęście ludzie usłyszeli słonia i zobaczyli, że ma kłopoty. Popędzili, aby go uratować, a słoń na szczęście był cały i zdrowy. Numer 14. W przeciwieństwie do innych niebezpiecznych zwierząt, które postanowiły zaprosić się do środka, ten biedny łoś przypadkowo wpadł przez pokrywę basenu i utknął tam. Woda była lodowata, ale dobrą rzeczą jest to, że zwierzę zostało szybko uratowane i nie poniosło żadnych obrażeń. Mamy nadzieję, że nigdy więcej mu się to nie przytrafi.
Numer 13. Czy możesz sobie wyobrazić, że budzisz się i widzisz ogromnego dzikiego kota pijącego wodę z twojego basenu? To nawet przerażające, aby wyobrazić sobie, ale stało się to w południowej Afryce i szczerze mówiąc, nie jest to tak zaskakujące. To wideo również podbiło internet po tym, jak kobieta przebywająca w hotelu uchwyciła ten moment swoim telefonem komórkowym. Numer 12. Australia jest znana z tego, że jest pełna różnych niebezpiecznych pająków, a ostatnio w jednym z basenów zauważono pająka Anthracidae. Według niektórych ekspertów pająk ten jest podobno jednym z najbardziej niebezpiecznych pająków na świecie. Nie trzeba dodawać, że pająk przestraszył dzieci, ale na szczęście nie zrobił nic szkodliwego, po prostu je przestraszył. Numer 11. Gigantyczna jaszczurka została zauważona przez ludzi spędzających czas w jednym z kurortów na wyspie Palau Perhentian Besar w Malezji. To było nieoczekiwane spotkanie, ponieważ ludzie byli bardzo zszokowani, widząc tego ogromnego gada chodzącego jak szef na terytorium ośrodka. Numer 10. Oto kolejna sytuacja, w której biedne zwierzę przypadkowo utknęło w basenie i walczyło o wydostanie się. Nietoperz wylądował w wodzie i próbował się uratować, ale bezskutecznie, a kiedy ludzie zobaczyli zwierzę, zrobili wszystko, aby mu pomóc. Przy okazji, czy wiesz, że ten gatunek nietoperza może rosnąć ogromny? Numer 9. Są ludzie, którzy bardzo boją się szczurów, ale mały gryzoń miał szczęście, że ci faceci nie bali się go, gdy zobaczyli biedaka pływającego w basenie. Dwóch chłopaków użyło siatki do oczyszczenia basenu, aby uratować małego rozrabiakę. Nawet powiedzieli, że uważają, że to była całkiem niezła przygoda. Numer 8. Nic wymyślnego, po prostu ogromny łoś odpoczywający w rodzinnym basenie na przedmieściach amerykańskiego miasta Redmond. Prawdopodobnie dzieci były szczęśliwe, że zobaczyły jednego z łosi Mikołaja. Nie wiadomo, czy Mikołaj rzeczywiście zgubił swojego łosia i dlaczego łoś postanowił wziąć kąpiel w basenie, ale prawdopodobnie musiało być mu bardzo gorąco. Numer 7. Kobieta mieszkająca na Florydzie była zszokowana, gdy zobaczyła ogromnego krokodyla bawiącego się w jej podwórkowym basenie. Krokodyl miał w rzeczywistości ponad 2 metry długości, a kobieta i jej mąż byli zbyt przerażeni, aby do niego podejść. Kiedy para zadzwoniła na policję, wyszkolony ekspert złapał ogromnego gada. Numer 6. W tym kolejnym filmie widzimy ogromnie niebezpieczną małpę zaciekle wdzierającą się do basenu, będąc przy tym niezwykle słodką. Oczywiście ta małpa nie jest niebezpieczna, ale kiedy rosną większe, stają się bardzo silne. Wygląda na to, że ta rodzina adoptowała małpę i jest ona członkiem ich rodziny. Czy chcielibyście mieć małpę jako zwierzę domowe? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer 5.
W tym następnym wideo nieznana historia wiadomości sugeruje, że znaleźli ogromnego dinozaura w basenie. Jak być może wiecie, dinozaury wyginęły 65 milionów lat temu. Ale wyobraź sobie, że masz basen na swoim podwórku i nagle znajdujesz w nim dinozaura. To musi być dość przerażający moment. Miejmy tylko nadzieję, że to wideo zostało zrobione za pomocą CGI. Numer 4. To wideo naprawdę łapie za serce, ponieważ kojot wskoczył do basenu mężczyzny i nie mógł się wydostać, ponieważ zbyt dużo wody prawdopodobnie dostało się do jego płuc. Kojot spanikował i próbował uciec, gdy Brad Wright, człowiek, którego basen został zaatakowany przez zwierzę, próbował pomóc kojotowi. Oczywiście bardzo ważne jest, aby pomagać dzikim zwierzętom, gdy mają kłopoty, ale zawsze trzeba pamiętać, że nie znają one intencji ludzi i mogą się nas bać. Jeśli chcemy pomóc, powinniśmy robić to powoli, tak jak Brad, który w końcu uratował życie kojota po tym, jak udało mu się wyciągnąć zwierzę z basenu. Numer 3. Ta kolejna sytuacja miała miejsce w Australii i dotyczyła pająka Misulena, znanego również jako pająk mysz. Kobieta znalazła 20 trujących pająków na dnie swojego basenu w ciągu kilku dni. Według ekspertów pająki te mogą pozostać pod wodą do 24 godzin, ale niektóre z nich były jeszcze żywe, gdy kobieta zadzwoniła na policję. Nie jest zaskakujące, że pająki wchodzą do basenów z powodu wysokich temperatur, dlatego rząd ostrzegł Australijczyków, aby byli ostrożni i częściej sprawdzali swoje baseny. Numer 2. To jest Lucy, dość popularna żyrafa, która była częścią pokazu Wild at Heart. Początkowo wszystko szło dobrze, ale w pewnym momencie Lucy przypadkowo wpadła do basenu i nie mogła się wydostać. Aby jej pomóc, ratownicy musieli rozkuć basen, ponieważ był to jedyny sposób na uwolnienie żyrafy. Na szczęście Lucy jest teraz znowu bezpieczna i zdrowa. Numer 1. Tutaj nie jeden, nie dwa, a nawet nie trzy niedźwiedzie w basenie, ale cała rodzina niedźwiedzi bawiących się w basenie właściciela domu. Córka właściciela była trochę smutna, ponieważ niedźwiedzie zniszczyły kilka rzeczy wokół basenu. Jednak niedźwiedzie wydawały się żyć swoim najlepszym życiem i zrobiły z tego wielką imprezę w basenie. Mimo to trzeba uważać na niedźwiedzie, ponieważ mogą być bardzo niebezpieczne. Czy kiedykolwiek spotkaliście się ze zwierzęciem w basenie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.